Cześć, w dzisiejszym filmie wybierzemy się na Herzogstand w Bayrische Vorlapen. Trasa ma sześć kilometrów długości, siedemset metrów przewyższenia. Wybrałem tą trasę, ponieważ dzisiaj mamy inwersję. Czy wystąpią dzisiaj mgły typowe dla inwersji jesienią? Zaraz się przekonamy, widzimy się na szczycie.
Punktem startowym jest parking na przełęczy między Herzogstand a Jochberg. Herzogstand ma wysokość tysiąc siedemset trzydzieści jeden metrów nad poziomem morza i znajduje się jakieś sześćdziesiąt kilometrów na południe od Monachium.
Ostatnie metry, nie ma innej możliwości, trzeba podejść pieszo. Jeżeli późną jesienią bądź zimą jesteście w dolinie i jest zimno, mgliście, wydaje się, że będzie padać, to prawdopodobnie jesteście w takiej mgle jak ta. Warto wówczas sprawdzić kamerę internetową i wybrać się na jakiś okoliczny szczyt. Nie musi być wysoki, czasami wystarczy nawet tysiąc metrów nad poziomem morza, żeby mieć ładny widok. Zanim zjadę na wysokość schroniska, tutaj, to pokażę wam jeszcze panoramę.
We mgle znajduje się jezioro Kochelsee. Przy Kochelsee jest elektrownia wodna, którą można zwiedzać, oraz akwapark. Na prosto jest szczyt Jochberg, który wraz z Herzogstand należy do tutejszych klasyków. Obu gór nie polecam w sezonie, ponieważ na szlaku jest naprawdę tłoczno, a na drodze dojazdowej robią się spore korki. Dalej w prawo znajduje się jezioro Walchensee. Między jeziorami znajduje się również mini droga alpejska, w jej górnym punkcie zaparkowałem auto. Na prosto górna stacja wyciągu na Herzogstand. Na przełęczy znajduje się Berggasthof z możliwością noclegu po wcześniejszym uzgodnieniu terminu i Herzogstand.
Ja już będę schodził powoli w dół, wezmę sobie tylko plecak i przy schronisku zrobimy sobie coś dobrego na śniadanko. Herzogstand jest typową trasą bike and hike, czyli do tego miejsca można podjechać rowerem. No i ostatnie piętnaście minut trzeba podejść pieszo, takimi ładnymi zakosami do góry na sam szczyt.
No jesteśmy przy rowerze. Tutaj jak widzicie jest dość mocno zmrożony śnieg, ale to nie ma znaczenia, bo jadę na spajkach. Znajduje się przy górnej stacji wyciągu na Herzogstand. Jest to również bardzo dobry punkt widokowy.
W dole widać Walchensee, górna stacja wyciągu, kapliczka w widokowym miejscu, do której zaraz pójdziemy.
Jako że schronisko jest dzisiaj zamknięte, wziąłem śniadanie ze sobą. Dzisiaj będzie kakao, croissant z ładnym widokiem. Tam przed chwilą byliśmy na tej górce. Tutaj jest kapliczka z widokiem na Walchensee i tam w dole górna stacja wyciągu na Herzogstand. Zaletą Bayerische Alpen są krótkie podjazdy, najczęściej poniżej dziesięciu kilometrów, dzięki czemu można szybko cieszyć się widokiem, no i zdobyciem kolejnego szczytu. Oczywiście idealnie nadają się również na lekkie trekkingi i dla mnie są perfekcyjne, jeżeli chodzi o polowanie na inwersję, tak jak dzisiaj. Ogólnie jesienią czy zimą zawsze polecam sprawdzić sobie pogodę na kamerkach internetowych przed wyjazdem. I tak też w przypadku Herzogstand naprzeciwko kapliczki jest kamera internetowa w tym miejscu. I za jej pomocą możecie sprawdzić sobie pogodę i temperaturę, jaka obecnie panuje na Herzogstand. Wystarczy, że na Google wpiszecie Herzogstand webcam.
Październik i początek listopada są moim zdaniem najlepszym czasem na odwiedzenie Alp. Jest to okres między dwoma sezonami, letnim i zimowym. Na szlakach jest mało osób, więc można spokojnie jeździć rowerem. Mówiąc mało osób, mam na myśli głównie Alpy w Austrii, ponieważ w Niemczech jest zawsze ruch na szlaku. W dzień temperatury w dolinach wahają się między piętnaście a dwadzieścia stopni. Szansa trafienia na ładną pogodę jest wysoka, ponieważ patrząc na wykres średnich opadów w ciągu roku, w październiku jest ich relatywnie mało, natomiast najwięcej jest latem. Dzięki temu mamy niewiele pary w powietrzu i dobrą widoczność. Szansa trafienia na inwersję jest również wysoka. Jeżeli ktoś lubi jesienne klimaty, szczyty obsywane są śniegiem, a w dolinach przebarwione liście. U mnie sezon rowerowy trwa dalej, a dodatkowo z początkiem października wystartował sezon narciarski, także zawsze jest na coś sezon, trzeba tylko się dopasować do panujących warunków. Kolejne odcinki na kanale mogą się pojawiać w większych odstępach czasu, ponieważ dla mnie najważniejsza jest jakość filmów. Mówiąc jakość, mam na myśli informacje, jakie przekazuję Wam w filmach, widoki oraz montaż. Chciałbym, żeby kanał miał dla Was wartość dodaną, żebyście mogli coś z niego wynieść. Czy to informacje o trasie, czy inspirację do wyjazdu w Alpy, lub po prostu zmotywował Was do wyjścia na świeże powietrze, niezależnie od tego, czy jeździcie rowerem, biegacie, czy spacerujecie. Chcę rozwijać kanał zdecydowanie w tym kierunku i żeby to zrobić, potrzebuję czasu na odpowiednie przygotowanie. Jeżeli macie jakieś uwagi, pytania, piszcie w komentarzach, na pewno odpowiem. To tyle w dzisiejszym wideo, jeszcze będzie kilka ujęć ze zjazdu, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!